Cześć, ja jestem Aneta i będę dziś mówić o alchemii, a dokładnie o tym, skąd moje zainteresowanie alchemią. Przez długi czas zastanawiałam się, skąd u mnie tak głębokie zainteresowanie astrologią, snami, magią. Dlatego, że to jest taka dość, takie dość niszowe zainteresowanie. No i zrozumiałam to dopiero w tym roku, kiedy odwiedziłam mój rodzinny dom. W moim domu jest taka duża, no taka biblioteka z książkami i zaczęłam sobie przeglądać te książki. Znalazłam tam między innymi tą książkę o Sumerach, o której będę również mówić w przyszłości. I tak między tymi książkami znalazłam wepchnięty zeszyt. Wyciągnęłam go i od razu mi się przypomniało, co to za zeszyt. Dostałam go w roku dwutysięcznym od mojej babci. I był to zeszyt, który ona prowadziła sobie przez lata. I między takimi przepisami na kartoflach, o tym jak prowadzić dom, znalazłam tam rozwiązanie całej mojej zagadki. Skąd moje zainteresowanie alchemią? Ponieważ moi rodzice, kiedy mówię o tych sprawach, moi rodzice są tacy bardzo mhm, okej, okej, a ogólnie wszyscy zdrowi? No to, to tak, taka właśnie jest rozmowa z moimi rodzicami na temat magii i alchemii. Ale wracając do tego zeszytu. Między tymi wszystkimi przepisami o tym, jak myć podłogę, był tam sennik, rozumienie snów, był tam zodiak, jak rozumieć znaki zodiaku i kto jest kim w znakach zodiaku, parowanie w znakach zodiaku. Znalazłam tam y, ziołolecznictwo, czyli które zioła leczą. Moja babcia miała ogrody, piękne ogrody. Jakkolwiek y, z, opowiada- z opowiadań moich rodziców dowiedziałam się, że te ogrody jej wcale tak ładnie nie szły, tak jak mi się wydawało. A na temat ogrodów chcę Wam jedną rzecz powiedzieć. Na temat ogrodów chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, że po tym można poznać, że ktoś ma właściwości magiczne, że ma bardzo dobrą energię, ponieważ wszystko mu bardzo dobrze rośnie. Chcę Wam pokazać jedną rzecz, dowód na to, jak mi idą ogrody. W jakimś takim losowaniu wygraliśmy dwie sadzonki drzew. One były malutkie i zobaczcie, co tutaj się dzieje. To jest jarzębina, to jest wiśnia. I one tak urosły podczas, nie wiem, miesiąca, dwóch miesięcy. One już powinny dawno, powinny dawno iść do ziemi, tylko że wydawało mi się, że było za zimno. I u mnie w domu tak wszystko rośnie. To jest po prostu szaleństwo. Nie nadążamy z przesadzaniem, z rozdawaniem tych roślin. Moja babcia umarła zbyt szybko. Zbyt szybko bym zrozumiała to, o czym ona mi opowiadała.
I przy okazji jeszcze tą stroną rodziny nie za bardzo się interesowałam, ponieważ to była rodzina, która pracowała na roli. Bardziej mi, mi imponowała, jakoś tam ekscytowała ta druga strona rodziny, ale no, rodzinnej historii nie będę Wam mocno opowiadać. I ta babcia przypomniało mi się, kiedy oglądałam ten zeszyt, że opowiadała mi o różnych historiach, opowiadała mi historię o duchach, jakieś swoje przeżycia, jak widzi energię, opowiadała mi rozumienie snów. I to wszystko mi się przypomniało, kiedy przeglądałam ten zeszyt i zrozumiałam jeszcze jedną rzecz, że o ile moja babcia nie miała świadomości swojej mocy, interesowała się alchemią, interesowała się zodiakiem, astrologią, ziołolecznictwem, to nie przejęła tej świadomości po swojej matce. Słuchajcie, co się okazało po śmierci mojej babci? Moi rodzice oczywiście uporządkowywali jej sprawy, znaleźli dokumenty. Okazało się, że moja prababcia była wyznania mojżeszowego. Słuchajcie, to jest praktycznie niemożliwe, że przeżyła wojnę, ponieważ z miasta, z którego pochodzę, w naszym mieście było wielkie getto, w naszym mieście były wielkie łapanki Żydów. Przy moim mieście jest las, o którym nawet osoby, które naprawdę twardo stąpają, stąpają po ziemi, mówią, że tam straszy, dlatego że tam było... Ludzie byli po prostu wystrzeliwani w olbrzymich ilościach. To byli Żydzi i Polacy, którzy byli wystrzeliwani w tym lesie i do dziś dnia mówi się, że tam straszy. I to nie są żarty, to nie są jakieś tam plotki, faktycznie tam się coś dzieje. To, że moja prababcia była wyznania mojżeszowego, otworzyło mi głowę na całą sprawę, o co w tym wszystkim chodzi, skąd te moje zainteresowanie. Ponieważ prawdopodobnie przeżyła wojnę tylko dzięki temu, że miała jakieś zdolności, no, magiczne, jak to nazwać, alchemiczne, dlatego że tak jak mówię, w moim mieście nie było szans, żeby jakikolwiek Żyd, Żyd, ktoś wyznania żydowskiego przeżył wojnę. Przeżyli tylko ci, którzy wyjechali i później pisali książki o moim mieście. A babcia wyszła za Polaka, zmieniła nazwisko, dokumenty się zachowały, jeden dokument. I wydaje mi się, że całą wiedzę na temat astrologii, na temat alchemii próbowała przekazać swoim dzieciom, jakkolwiek dzieci ewidentnie tego nie rozumiały. Moja babcia miała zainteresowanie, owszem, tymi tematami, ale sama nie miała świadomości swojej mocy. Mówiłam Wam w jednym z filmików, że kiedy uczycie się o alchemii, o okulcie, zawsze prędzej czy później dojdziecie do ludzi wyznania mojżeszowego i nie jest to przypadek. I wydaje mi się, że moja babcia, moja prababcia miała olbrzymią wiedzę na ten temat. Przy okazji mam wrażenie, nie jestem w stanie tego udowodnić, ani no, moi rodzice nie chcą na ten temat rozmawiać również. Wydaje mi się, że podpisała pakt z jedną z istot po to, by mogła przeżyć wojnę.
Po czym to wnioskuję? Wnioskuję to po tym, co się wydarzyło później w tej stronie rodziny. Były przypadki bardzo dziwnych śmierci. Do tego stopnia dziwnych, że kiedy mój dziadek umarł, moi rodzice, ponieważ byłam zbyt młoda, nie powiedzieli mi, jak umarł. A mi się przyśniło, jak on umarł. I w związku z tym, że byłam małą dziewczynką, na pewno takich rzeczy, co się wtedy wydarzyło, nie byłam w stanie zobaczyć w żadnym filmie. I kiedy powiedziałam o tym rodzicom, oni powiedzieli, że tak, to naprawdę się przydarzyło dziadkowi i że powiedzieli mi coś innego po to, żebym po prostu nie miała złych wspomnień. Kiedy powiedziałam mojej babci o tym, że wiem, jak dziadek umarł, że mi się przyśnił, że mi pokazał, jak umarł, ona zaczęła mi opowiadać na temat magii, na temat alchemii, na temat duchów, ponieważ ona widocznie wtedy zrozumiała, że prawdopodobnie przejęłam pewne właściwości prababci, o których ona sama nie chciała mówić, sama nie chciała mówić o swoim pochodzeniu. Wydaje mi się, że nawet moja babcia nie znała pochodzenia mojej prababci. A przynajmniej o tym nie mówiła, może takie były czasy. I wiem, że w dniu, kiedy mój dziadek umarł i wcześniej, kiedy się dowiedziałam, jakie wydarzenia były naokoło tej całej sytuacji, mówiło się, że opętał go demon. No tak się mówiło, prawda, kiedyś. No teraz też się mówi, że kogoś opętał demon. A ja w demony nie wierzę, ja wierzę w istoty, które nie są ani dobre, ani złe. I wydaje mi się, że to udowadnia to, że moja prababcia podpisała jakiś pakt. I wydaje mi się osobiście, że ja przełamałam w jakiś sposób ten pakt, będąc osobą świadomą, będąc osobą świadomą tej mocy, dlatego że czuję, jak bardzo moje życie zmieniło się, od kiedy mam prawdziwą świadomość tego, czym jest alchemia i kim naprawdę jestem. Podzieliłam się z Wami tą, jakby nie patrzeć, bardzo prywatną historią, ponieważ liczę na to, że ktoś z Was ma może podobne przeżycia, może ma jakieś podobne wspomnienia, może wie, jak to w jakiś sposób wytłumaczyć. I dziękuję Wam za dzisiejszy czas. No i trzymajcie się, do zobaczenia, pa!